Gdy moja żona wyjeżdża, opuszcza mnie i zostaje na jakiś krótki czas, na te parę dni słomianym wdowcem, to dzieją się w domu dziwne rzeczy. Zakupów mi się nie chce robić, więc z reguły w lodówce nie ma nic do jedzenia. I zastanawiam się, dlaczego zawsze, zawsze występuje ten sam schemat w moim postępowaniu. Cały dzień toczę walkę z samym sobą, walkę z rzeczywistością. Wierzę w to, że jakimś cudem, w jakiś niewyobrażalny sposób lodówka sama się napełnia. I to zaczyna się od rana, od godziny 9. Otwieram pierwszy raz lodówkę, patrzę po półkach. Tam nic konkretnego nie ma. Godzinę później otwieram lodówkę po raz drugi, bez refleksji, z nadzieją, że coś tam jednak jest. O, ten kalafior. Trochę sobie urwę, trochę sobie wezmę. Pochrupię sobie. Mija kolejna godzina. Nie wiem czemu, ale znowu moje nogi prowadzą mnie do tej świątyni, do tego białego tabernakulum. Otwieram magiczne wrota i znowu tam nic nie ma. O, jakiś dżem. Otwieram go i tym swoim paluchem wyciągam zawartość. Po co mi łyżka? Mija kolejna godzina i ja nagle stoję znowu przed tym pomnikiem mojego lenistwa. Nie wiem, jak się tam znalazłem, ale znowu otwieram i szukam, a tam cały czas nadal nic nie ma. Ale zaraz, zaraz jest keczup. To też można spróbować. Wcale nie jest taki zły. Gdybym miał chleb, to bym mógł posmarować chleb keczupem, ale nie ma. Trzeba się zadowolić tym, co jest. I tak mija z reguły cały dzień. Lodówka jest co chwila przeze mnie otwierana, zamykana. Nie wiem, czego ja tam szukam, nie wiem, czego ja się tam spodziewam. Ale ten proceder trwa i trwa i trwa. Aż do momentu, kiedy żona wróci do domu i powie: ty debilu. 5 dni nie byłeś na zakupach? Co ty jadłeś wtedy? Życie zaskakuje. Przypominam o akcji Q&A. Wy zadajecie pytania, ja na nie odpowiadam w specjalnym odcinku, który ukaże się w niedzielę. Czekam na wasze komentarze. Do dzieła!